Chciałbym serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Słowa szczególnego podziękowania kieruję do profesora Kalinowskiego za jego życzliwość i serdeczność. Gratuluję Muzeum w Koszalinie nowej wystawy. Przygotowanie wystawy takiej jak ta to jest skomplikowanym przedsięwzięciem, wymaga dużych nakładów czasu i pracy, ale kiedy wystawa jest już gotowa, warto tę chwilę uczcić, gdyż można być pewnym, że będzie to wydarzenie ważne, które na długo zapadnie w pamięć publiczności. Panie i panowie, miałem 40 lat w 1999 roku, trudno uwierzyć, a kiedy doszło do pewnego spotkania przy tytułowej herbacie. Na końcu kanapy w swoim pałacu prezydenckim usiadł światowej sławy przywódca, a obok niego usiadłem ja. Nie przeczytałem wcześniej niczego, co ów przywódca napisał. Z uśmiechem na twarzy mój gospodarz zapytał mnie, dlaczego uważam, że jego kraj powinienem inwestować w muzea, skoro, jak mówił, w naszych miastach panuje brutalna przemoc, brak jest bieżącej wody i elektryczności, a w wielu rejonach nie ma nawet szkół. Nie spodziewałem się tego pytania. Na szczęście w tym momencie zjawił się jeden z jego asystentów, niosąc na srebrnej tacy herbatę, co dało mi chwilę do namysłu. Wziąłem głęboki oddech i odpowiedziałem Nelsonowi Mandeli mniej więcej tak. Panie prezydencie, w Europie, skąd pochodzę, w okresie renesansu w XV i w XVI wieku nastąpiło niezwykłe odrodzenie idei i umiejętności, szczególnie w dziedzinie sztuki. Dziś Republika Południowa Afryki znajduje się w podobnie przełomowym momencie i musimy wykorzystać tę okazję, aby zainwestować w naszą przyszłość i stworzyć w RPA kulturę odrodzonej sztuki, która poszerzy horyzonty ekonomiczne każdego mieszkańca tego kraju.
Dalszy ciąg mojej wypowiedzi był równie ambitny. Musimy stworzyć kwitnący sektor kultury, który zapewni korzyści wszystkim obywatelom i instytucjom kulturalnym kraju i przyczyni się do wzrostu gospodarczego, rozwoju turystyki kulturalnej i przyniesie uznanie dla kreatywnego udziału RPA w światowe dziedzictwo kultury. Zapadła długa cisza. Po czym prezydent Mandela zapytał mnie: no dobrze, a co Południowa Afrykańska Galeria Narodowa robi w sprawie kryzysu związanego z AIDS? Czy nie słyszał pan o przerażającej statystyce zgonów w wyniku AIDS? Szacuje się, że w tym roku z przyczyn związanych z AIDS umrze około ćwierć miliona osób w RPA. To jak wojna domowa. Bycie zarażony jest równoznaczne z wyrokiem śmierci, ponieważ nie znaleziono lekarstwa na tę chorobę, a leczenie nie jest dostępne. Sytuacja jest rozpaczliwa. Co mogą zrobić muzea? Pan mówi o ekonomii, ale większą rolę miałaby tu do odegrania edukacja. Proszę Państwa, w mojej odpowiedzi ówczesnemu prezydentowi RPA nie wspominałem o potrzebie pojednania po apartheidzie, konieczności odzyskania przez ludzi dobrej kondycji psychicznej i fizycznej, zapewnienia edukacji i ogromnej potrzebie napisania na nowo historii kraju, tak by włączyć do niej charakterystyczny wątek tęczowy. Obiecałem prezydentowi, że wezmę pod uwagę jego punkt widzenia i często wracam myślą do tej rozmowy. Proszę Państwa, muzea stały się jednym z podstawowych narzędzi do budowy gospodarczej pomyślności miast. Tutaj dzielnica Msheireb w Doha, gdzie 4 muzea budowałem. Zwolennicy tego poglądu uważają, że muzea świadczą o dojrzałości miasta, są oznaką, że miasto się rozwija, jest pełne życia i wierzy w swoją przyszłość. Nowe muzea to widomy dowód na to, że sektor publiczny poszukuje możliwości przebudowy, odnowy, rewitalizacji i nowych możliwości biznesowych, ze szczególnym uwzględnieniem tych, które daje turystyka.
Wspomina się też o ekonomicznych i pozaekonomicznych korzyściach płynących z takich inwestycji, a w tym o tworzeniu miejsc pracy, budowaniu wizerunku i generowaniu dochodów. Badania, zwłaszcza te zlecone przez muzea, niezmiennie pokazują, że inwestowanie w muzea przynosi ogromne korzyści. Często wspomina się w tym kontekście o Muzeum Guggenheima w Bilbao, a nawet, proszę Państwa, o operze w Sydney, ponieważ obie te dobrze znane inwestycje miały nieproporcjonalne i nieoczekiwane skutki gospodarcze, które odmieniły miasta, gdzie się znajdują. Ilekroć <clears throat> dochodzi do dyskusji lub debaty na temat finansowych rezultatów planowanego projektu, zawsze pojawia się sugestia, że władze lokalne powinny przeznaczyć fundusze publiczne na projekt muzeum, biorąc pod uwagę jego prawdopodobny ogromny wpływ na gospodarkę. Tutaj w Kapsztadzie Muzeum Zeissa. Badania ekonomiczne, z którym mogłem się zapoznać zarówno w RPA, w Brazylii, jak i w Polsce, jak i rzeczy, muszę powiedzieć, jak i w innych krajach, wydają się pełne nieścisłości i niepełnych danych. Muzea zbierają na różne sposoby dane statystyczne dotyczące zwiedzających, a podmioty finansujące ich działalność często nadmiernie się koncentrują na ich liczbie. Każdy wniosek o dofinansowanie zaczyna się od przedstawienia liczby odwiedzających, a muzea starają się zwiększyć tę liczbę na wszelkie możliwe sposoby, aby wykazać tendencję wzrostową. Sam jestem guilty tego. W badaniach dotyczących spodziewanych skutków ekonomicznych jakiegoś przedsięwzięcia zawsze kryje się sporo przesady i nieścisłości. Tutaj nowe muzeum w Rio de Janeiro, które próbuje powstać już od chyba 10 lat. Liczby są zawyżone, a oczekiwane znaczenia ekonomiczne projektowanego obiektu wyolbrzymione. Badania te nie uwzględniają kosztów alternatywnych. Przecież pieniądze, które mają być wydane na muzeum, można by przeznaczyć na coś innego. Na drogi, szpitale, teatry, biblioteki. Albo nie wydać je wcale, oszczędzając mnóstwo pieniędzy podatników.
Decydenci rzadko mają dostęp do pełnej informacji. Rzadko dysponują pełną wiedzą na temat kosztów i korzyści związanych z nowym projektem. A ukryte koszty zwykle się przemilcza, jak w tym wypadku. Zazwyczaj projekty muzealne wymagają dodatkowych inwestycji, o których rzadko wspomina się w badaniach ekonomicznych i prognozach finansowych. Woda, kanalizacja, infrastruktura parkingowa, konserwacja, koszty energii itd. Rzadko są wykazane z należytą dokładnością w tych wstępnych badaniach. Tymczasem mogą one znacznie zwiększyć koszt projektu. A nowe muzeum nigdy nie przynosi z początku znacznych dochodów. W końcu muzea, być może z wyjątkiem Guggenheima w Bilbao, są małymi graczami w gospodarce regionu. Obliczenia dotyczące spodziewanych miejsc pracy na przykład również bywają złudne. Muzea zawsze słabo płacą ludziom i chociaż dzięki nowym projektom muzealnym powstają nowe miejsca pracy, często są to nisko płatne, sezonowe stanowiska, które nie przyczyniają się istotnie do rozwoju gospodarczego. Uważam teraz, podobnie jak prezydent Mandela wiele lat temu, że argumenty ekonomiczne za nowymi projektami muzealnymi powinny być analizowane skrupulatnie, ale i z wyczuciem. Nie twierdzę, że korzyści ekonomiczne należy lekceważyć, ale nie można ich rozpatrywać w oderwaniu od innych czynników. Bezpośrednie wpływy ekonomiczne trzeba analizować w kontekście danych dotyczących wpływu wtórnego, które pozwolą określić i przewidzieć koszty opisywane wielkimi słowami, tak jak zrównoważony rozwój, a także koszty operacyjne mediów, gazu i energii elektrycznej, technologii, zabezpieczeń, ochrony zdrowia i bezpieczeństwa itd. Podobnie jak prezydent Mandela uważam teraz, że korzyści pozaekonomiczne mają większe znaczenia. I tu pozwalam sobie na przykład miasta Niterói naprzeciwko Rio de Janeiro, słynny Pão de Açúcar po drugiej stronie, który trochę tak jak Koszalin z Słupskiem się rywalizują, to Niterói z Rio de Janeiro.
Proszę Państwa, tożsamość społeczna, prestiż miasta, patriotyzm, patriotyzm lokalny, duma obywatelska to wartości, które rutynowo wymienia się jako istotne pozaekonomiczne korzyści z istnienia muzeów. Decydenci potrzebują jednak realistycznej oceny tych korzyści dla miasta lub społeczności, a nie obietnicy, że takie korzyści kiedyś się pojawią. Literatura na ten temat jest bardzo bogata i zajmuje się różnymi rodzajami korzyści, jakie dają muzea. Oto najważniejsze z nich. Po pierwsze, wpływ na dobre samopoczucie jednostki i społeczeństwa. Radość z tego, co oferują muzea i galeria, kontakt ze sztuką lub obiektami historycznymi mają niezwykłe skutki zdrowotne. Obecnie wiemy, że obcowanie z muzeami ma istotny, pozytywny wpływ na zdrowie. Na przykład powoduje redukcję stresu i lęku, łagodzi stany depresyjne i poczucie samotności. Jeśli ktoś chciałby się bliżej zainteresować tym aspektem, to może sięgnąć po jeden z ponad 100 opublikowanych raportów medycznych na ten temat. Przedmiotem moich badań jest m.in. to, jakie programy powinny realizować muzea, aby zwiększyć ten efekt dobrego samopoczucia. Jak się zdaje, wymagałoby to odejścia od myślenia na temat muzeów z perspektywy dochodów, jakie powinny generować. Proszę Państwa, trudno opisać uczucie, jakiego się doznaje, wchodząc do wspaniałego muzeum. Takiego jak Polin na przykład w Warszawie, czy Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, które stworzyli obecni tu giganci muzealnictwa. Wielu ludzi, w tym ja, doświadcza w takich chwilach uczucia przemiany, odnowy za sprawą inspiracji, duchowego uwzniośnienia. Architektura tych muzeów po prostu zapiera dech w piersiach. Być może w pierwszej chwili po wejściu do muzeum nie zastanawiamy się, jak się w nim czujemy, ale architektura ma duży wpływ na emocje. W wyjątkowych muzeach różne przestrzenie są zaprojektowane tak, aby u zwiedzających wzbudzić różne uczucia.
Muzea powinny wywołać zaciekawienie, skłaniać do zadumy, uspokajając, intrygować. Architekci projektujący obecnie muzea rozumieją, jaki wpływ może mieć architektura na psychikę i emocje i wiedzą, w jaki sposób wywołać u ludzi określone stany za pomocą trójwymiarowych efektów kształtowania przestrzeni, a także oczywiście dźwięku, koloru, faktury materiałów, z których każdy przyczyna się do generowania różnych stanów emocjonalnych. Po drugie, wpływ obrazu. Muzea, niezależnie od sposobu ich finansowania, są sercem tego, co nazywamy sferą publiczną. Sfera publiczna to wspólna przestrzeń w mieście i sieć instytucji publicznych, do których wszyscy obywatele mają prawo własności i którymi kieruje rząd czy Rada Miejska w imieniu swoich obywateli. Muzea odgrywają tu istotną rolę, ponieważ stanowią część bogactwa społeczności. W Polsce nadszedł więc czas, aby ponownie przyjrzeć się podstawowym zasadom, na których opiera się ich funkcjonowanie i sprawdzić, czy dobrze wpisują się one w sferę publiczną i czy w pełni wykorzystują swój potencjał jako element tej sfery. Po trzecie, to co uważał za tak ważne prezydent Mandela, wpływ edukacyjny. Muzea pomagają ludziom uczyć się na każdym etapie ich życia. Do dziś pamiętam każdą z moich szkolnych wycieczek do londyńskich muzeów. Kontakty ze szkołami są często bardzo ważne. Można je rozwijać na wyższym poziomie, przenosząc część eksponatów wraz z ukrytą w nich wiedzą do szkół, domów spokojnej starości, szpitali i więzień. Wreszcie integracja społeczna. Muzea pomagają nam aktywizować, łączyć i rozumieć naszych współobywateli oraz uczą nam, jak żyć z innymi. Mogą podważyć nasze przekonania i zakwestionować stereotypy.
Mogą pomóc nam myśleć inaczej. Mogą uruchomić nasze zakątki naszej wyobraźni. Muzea mają wyjątkową zdolność łączenia nas wszystkich. Promują wzajemne zrozumienie i szacunek. Nasze muzea i galerie mają ogromny potencjał wykorzystania kolekcji sztuki do pokierowania różnymi światopoglądami, tak by stworzyć bardziej tolerancyjne społeczeństwo. Proszę Państwa, przedstawiłem tu najważniejsze według mnie pozaekonomiczne korzyści, jakie dają muzea, ale oczywiście jest ich o wiele więcej. W Chinach, jak i w Polsce, często bierze się również pod uwagę polityczny wpływ projektów muzealnych. Nie jestem jednak pewien, jak można by dokładnie zmierzyć ten rodzaj oddziaływania. Chociaż byłem świadkiem wielu odrażających i zaciętych wojen politycznych i znam je aż za dobrze. Proszę Państwa, po herbacie z prezydentem Mandelą kontynuowałem współpracę z rządem RPA przez 3 lata jako dyrektor generalny naczelny, by następnie wrócić do Londynu. Dziś i tylko Museums of South Africa koncentrują się na pojednaniu i stanowią grupę muzeów na kontynencie afrykańskim, które odniosły pewien sukces. Panie i panowie, muzea to najwspanialszy sposób na percepcję i zrozumienie świata, w którym żyjemy, oraz na określenie naszego miejsca w tym świecie. Jest to tym ważniejsze, że społeczeństwo się zmienia i zmienia się rozumienie takich wartości jak narodowość i wspólnota. Stałe punkty historii i dziedzictwa zyskują jeszcze na znaczeniu, gdy nasz świat się kurczy, a nasze wartości ewoluują. Pozostawiam Państwa z myślą, że Koszalin ma przed sobą wspaniałą przyszłość i zachęcam do inwestowania w kulturę ze wszystkich pozaekonomicznych powodów. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie.